O jego zasługach można mówić naprawdę dużo. Praca, jaką wykonał, jest wręcz tytaniczna, a jej efekty widoczne i odczuwalne w wielu aspektach krajowej gospodarki, świata kultury, sztuki, mediów i sportu.
Dokonania naszego laureata obserwuje z zapartym tchem cała Polska. Przywrócił Polakom wiarę w patriotyzm gospodarczy.
Mamy zaszczyt i przyjemność ogłosić, że zaszczytny tytuł Człowieka Wolności 2020 roku otrzymuje prezes PKN Orlen Daniel Obajtek.
Kurwia mnie to, wiesz, ale no co mam zrobić, kurwa, no by się nam, kurwa, zajęlibyśmy się Arosem, kurwa, psami, czymś innym. Nie ten pierdolony elektropan. Wiecznie, kurwa, i wiecznie lista te, kurwa, słyszę wszędzie, no. Kurwa, to bokiem wychodzi. Stary puc, kurwa, który na emeryturze powinien siedzieć po 60, a drugi już, kurwa, koło 70 ma, no. No nie jest, przyjacielu. Nie damy się, kurwa, my go i tak weźmiemy. Chuja, trypla.
Szanowni Państwo, raz jeszcze Człowiek Wolności 2020 Tygodnika Sieci. Prezes PKN Orlen
Daniel Obajtek.